Kimże na Boga jesteś, szary żołnierzu, bezimienny, zapomniany? Pytał ksiądz profesor Szelągowski sto lat temu. I odpowiadał: zowiesz się męstwo, zowiesz się poświęcenie, zowiesz się wolność. W szczątkach jednego polskiego żołnierza zamknięto ponad tysiąc lat starań narodu polskiego i budowania polskiej państwowości na tak wielu frontach. Od wojów pod Cedynią do wojny polsko-bolszewickiej roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Nie wiedzieli ówcześni, że właśnie w tym miejscu będziemy też dziękować i oddawać hołd tym wszystkim, którzy zginęli na frontach drugiej wojny światowej i tym, którzy bili się w wielkim antykomunistycznym powstaniu po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Stoimy tu, moi drodzy żołnierze, oficerowie, generałowie, funkcjonariusze, panie premierze, panie marszałek, drodzy państwo, stoimy tu mimo tego, że w czasie drugiej wojny światowej Niemcy zniszczyli Pałac Saski i umiejscowione w nim serce polskiego wojska, szefostwo Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Stoimy tu mimo tego, że Niemcy w czasie drugiej wojny światowej na tym placu postawili wielką literę V, która miała być wyrazem dominacji żywiołu niemieckiego nad żywiołem polskim. A my jesteśmy wolni, niepodlegli, suwerenni. Stoimy tutaj świadomi tego, czym ta wolność i niepodległość jest. Mimo tego, że po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym komuniści nam wszystkim chcieli wmówić, że częścią naszego pięknego, narodowego, wolnościowego mitu są też potyczki komunistów w imię obcego mocarstwa, a nie w imię naszej niepodległości. My wiemy, czym jest wolność i niepodległość i jesteśmy jej dzisiaj tutaj świadomi. Grób Nieznanego Żołnierza to ołtarz naszej ojczyzny. Ołtarz ojczyzny, ołtarz Rzeczpospolitej, ale to także dla nas wszystkich współczesnych.